Witam ponownie, z tej strony FanCity, a to kolejny eksperyment w grze Cities: Skylines. Dziś postaram się zbudować najgorsze miasto. Mam nadzieję, że mi się to uda i mieszkańcy nie będą mieli w nim łatwego życia. Jest to pomysł nadesłany przez Was, więc dziękuję bardzo za podsyłanie tak fajnych eksperymentów. Piszcie kolejne pomysły na eksperymenty oraz zachęcam również do sprawdzenia mojej playlisty, która jest w opisie z eksperymentami, które już nagrałem, bo naprawdę jest ich sporo. A my co? Zabieramy się do budowania, ale zanim to jeszcze parę słów o tej mapce. Oczywiście link do niej macie w opisie. Bardzo fajna, dużo zieleni, dużo terenów żyznych, sporo autostrad, także myślę, że na tej mapce miasto będzie bardzo, bardzo ładnie wyglądać. Zrobimy sobie to miasto gdzieś tutaj przy autostradzie, żeby od razu utrudnić, żeby mieli hałas mieszkańcy. Także gdzieś stąd sobie wyjedziemy drogą. Oczywiście drogi nie będą miały drzew, bo po co? Ani parkingów, albo w sumie parkingi mogą być, żeby psy miały co obsikiwać. To jest dobre. Tutaj tak, tutaj jak najbliżej sobie to podjedziemy. Coś takiego, nie będziemy się starać. To ma być najgorsze miasto, więc tutaj się nie będziemy jakoś za bardzo nad tym rozczulać. Tu sobie porobimy drogi tak, żeby prawie nawet wchodziły tutaj w te autostrady. A gdyby tu takie zrobić połączenie na przykład, tu sobie damy tak jak najbliżej. Też będą tutaj bardzo fajne mieszkanka. Najlepiej takie też wysokie, żeby ten hałas się rozprzestrzeniał na większej ilości ludzi. Coś takiego. Też tutaj tu jest za dużo drzew, wydaje mi się. Nie, nie, nie. Oni nie mogą mieć tutaj tlenu. Też sami wiecie, drzewa odrobinkę, nawet nie tak odrobinkę, niwelują hałas, więc no tutaj musi być hałas, więc nie może być drzew. Tutaj nie ma drzew, żeby tutaj przypadkiem nie było zbyt zielono mieszkańcom. Okej. Na razie dobrze idzie, na razie jest dobrze. Zróbmy sobie tutaj jakąś dzielnicę, bo chciałbym tutaj takie zrobić fajne domki. Nie będziemy robili tych samowystarczalnych, bez przesady. Chyba że czekajcie, zrobimy sobie te przyległe, bo tych dawno nie robiłem, a one są również bardzo fajne.
What does it feel like to steer a river? What does it smell like to smell a mountain?
Także niech sobie one tutaj też stoją.
At Jubilee, we're committed to letting you do the impossible.
Proszę bardzo, proszę się budować, wprowadzać, różne rzeczy robić.
And now we've succeeded in letting you drive the undrivable.
Idealne bloki przy autostradzie. Superancko. Jeszcze bym zrobił tutaj pasów trochę więcej, bo trochę za mało tych pasów tutaj jest.
The Jubilee Dimension. The car engineers said shouldn't be made.
Tak, żeby ten hałas był jeszcze większy.
Test drive one today and experience what scientists for decades claimed was beyond the realm of safe driving.
Więc tutaj wszystko... O, tu będzie się mieszkało, super. O, tutaj idealnie. Dobra, tutaj się już pierwsze mieszkania budują.
Jubilee.
Mamy tu jakąś rzeczkę, coś tu mamy, dobra. Więc tą sobie wykorzystam, moi drodzy. Na razie gra stop.
And they're probably
Albo nie, niech sobie idzie na takim wolnym trybie.
wouldn't be a good idea.
Tą rzeczkę, która ma tak głębokie koryto, że to aż strach, sobie przedłużymy troszeczkę i tutaj wpuścimy.
But one thing is certain. Just a small here. Thanks for
Uuu, tu jest teren taki troszkę W sumie spoko, bo się będzie woda tutaj spływała.
back to the
O, to w sumie idealnie. I puścimy sobie do tej rzeczki ścieki. Tutaj będą piękne sobie ścieki płynęły przez centrum miasta. Gdzieś stąd będą sobie one wypływać. Także zajmiemy się budową rur. Takie zwykłe, zero oszczędności. Tutaj będzie jedno, to będzie... O, super, już to widzę. Ok, i połączymy sobie to. Zbudujemy sobie, jak ja tego dawno nie budowałem. Ja cię kręcę. Parę miesięcy, naprawdę. Jak to się fajnie buduje. Niby mody spoko, ale czasem tęsknię za takim zwykłym budowaniem, moi drodzy. Tu połączymy sobie tak, tak, tak. Jeszcze będziemy sobie wodę brali. Oj, tutaj ta rzeka bardzo taka cienka. O, stąd będziemy sobie wodę brać. Bardzo dobrze. I to musimy też połączyć, żebym nie zapomniał. Kurka wodna. Więc coś takiego i teraz prąd. O, tutaj sobie puścimy przez las, żeby go jeszcze bardziej wykarczować. Ok, także wszystko gotowe. Od razu możemy sobie troszeczkę podatki zwiększyć. Oczywiście bez przesady, żeby się nie wyprowadzili wszyscy od razu. Ma być takie, wiecie, miasto najgorsze, ale nie takie, żeby się wyprowadzić. Wiecie, o co chodzi? Tutaj 12, tutaj 12, dobra. Ścieki, to ścieki już są. Aha, tylko że nie mają prądu. Okej. To sobie gdzieś tutaj się to kończy. Gdzieś tutaj, tak? No to dobra. Tu sobie to połączymy tą drogę, żeby tutaj coś się jeszcze pobudowało, jakieś budynki na przykład. Bardzo bym prosił jakieś tutaj jeszcze... Oj, tutaj domki to będą idealne. Tutaj się proszę jeszcze wybudować. Dajmy tu jeszcze policję i te wszystkie rzeczy, tylko damy sobie je minimalny budżet, żeby wiecie, była policja, ale przypuśćmy tylko jeden radiowóz, nie? Żeby była klinika, ale tylko jedno łóżko. Czyli, czy ja buduję teraz Polskę? Teraz bierzemy sobie tutaj i wszystkie, no możemy sobie nawet na wszystko tutaj taki minimalny wziąć budżet w sumie. Tak, na pewno na to, na pewno na to. Parki też zaniedbane mają być. To jakieś budynki unikatowe też nie wiem, czy będziemy robić. Na drogi możemy też na minimalne sobie zrobić. I na razie to by było tyle. Prąd tego nie będziemy ruszali. W sumie jeszcze możemy dać śmieci. Damy sobie jeszcze śmieci, żeby, wiecie, też niby będzie śmieciarka, ale tylko jedna. I zbudujemy sobie ją również tutaj w centrum miasta. Proszę bardzo. Prąd już jest, tylko że jeszcze ścieki nie wypływają. Jeszcze ścieki nie wypływają. I może są połączone. Aha! Orzech połączył? Dobra, teraz powinno być trochę lepiej. I powinna być też tutaj woda. No także troszkę sobie tutaj poczekali mieszkańcy. Oj tam, oj tam. Myślę, że no problem. Sobie jeszcze zróbmy jakąś drogę. Tak. Tutaj jeszcze tak. Tutaj jeszcze jakieś... Oj, tu może już bez przesady. Jeszcze bym taki jakiś fajny wjazd do miasta zrobił gdzieś. Tu autostrada, autostrada dwupasmowa. Żeby ona była leciutko nad, o, w ten sposób. Tu sobie teraz obniżymy teren. Calutki.
Tak, no troszkę bardziej bym to prosił. No w sumie jeszcze bardziej bym prosił. No coś takiego. Coś takiego, ale gdzieś tak dotąd sobie to obniżymy, ten cały teren. Tą drogę sobie damy odrobinkę niżej i wylejemy sobie ścieki na tą drogę. Będą sobie ludzie musieli przez ścieki przejechać. Tu myślę, że sobie jakoś ta woda poradzi, raczej nie będzie problemu z tym. Jeszcze widzę, nikt nie produkuje ścieków, co jest trochę dziwne. Serio. Tutaj jeszcze wody nie ma. Dobra. I tutaj sobie tą autostradę odrobinkę wpuścimy niżej. I tutaj sobie damy rurę ściekową. To bardziej w drugą stronę. O. No i to będzie piękny przejazd. Pięknie teraz będzie. Połączymy sobie to jeszcze. Mam te budynki? Gdzieś? O, mam. Super. Dobra. Jeszcze tego nie usunąłem, całe szczęście. O, no i teraz to się pięknie jedzie. Teraz to się będzie pięknie tutaj jechać do miasta, czy ogólnie przez to miasto gdzieś dookoła. O, już się piękne Jakie zapachy. Jakie piękne zapachy będą mieli mieszkańcy. Jeszcze możemy tu jakieś porobić wiatraki, żeby o... Tutaj damy im jeszcze jakieś wiatraki. Dookoła całego miasta będą wiatraki, żeby tu nie było zbyt cicho. O, pokażcie mi hałas. A to za chwilkę, jak się tam wszystko poogarnia. Okej, lecimy sobie dalej z rozbudową miasta. Dajcie mi... Gdzie są te drogi zwykłe? Za dużo tych kategorii. O, są, dobra. Tylko tu już bym prosił na ziemi. I o, i tutaj tak bliziutko jeszcze. Porobimy sobie tak, tak, tak. Tu jakiś przejazd myślę, że można by sobie zrobić. Gdzieś tutaj na przykład. O, bardzo fajnie. Daj jeszcze niżej, żeby te ścieki tutaj jak najbardziej dotykały tej drogi. Dobrze. I tu jeszcze, tu może już, albo dobra, dawaj, niech się budują. Tutaj pięknie sobie to jeszcze zbombardujemy wszystko na koniec, zalejemy, nie wiem, zobaczymy, co to z tego będzie. Okej. Jak tam na razie mieszkańcy? Widzę, że spoczko. Jeszcze nie narzekają, co mnie trochę martwi, mimo że za bardzo nie mają pomocy tutaj. Czy ja sobie wyłączyłem śmieci? Grand Pollution, dokładnie, to sobie musimy, prawda, żeby była polucja, żeby było zanieczyszczenie. Okej, tutaj już bym prosił na ziemi całe to miasto. Tutaj działa, no tutaj to jest piękne. Tutaj to jest super, żeby sobie do miasta wjechać, czy ogólnie przejechać. Trzeba przejechać przez ścieki. Także elegancko myjnia darmowa. Proszę bardzo, samowystarczalna myjnia. Tutaj produkują ludzie, tam wydalają, tam myją. Super. Dobra, tutaj tak.
No, tutaj no, nam na razie bardzo, bardzo czysta woda płynie, aż w szoku jestem. Chyba przez to, że mam wyłączoną tą polucję była. Sprawdźmy zanieczyszczenie. No nie, mamy tutaj jakiś brud. Coraz bardziej się to zanieczyszcza. Tutaj też. No, ale na razie jeszcze nie ma tragedii. Jeszcze nie ma na tylu mieszkańców. O, tu się już jakiś wprowadził rzezimieszek. Super. Też fajnie, jakby to miało jakiś wpływ na grę, że nie wiem, ludzie jakieś protesty robią, że są przestępcy czy coś, że się nie czują bezpieczni. Mam nadzieję, że to w dwójce dojdzie, takie rzeczy. Byłoby fajnie. Naprawdę byłoby bardzo, bardzo fajnie, gdyby takie coś było. Okej, tutaj. Może tu jakiś handel sobie zrobimy. Albo nie, tu będzie przemysł. O, tu będzie przemysł w tym miejscu. Superancko. Szczerze, idealne miejsce, żeby tu był przemysł. Dookoła jakieś mieszkanka sobie porobimy. O, to, no i teraz to będzie można żyć. Do pracy blisko, także jakiś plus jest. Nieważne, że żyjesz trochę krócej. Ale oj tam, oj tam. Tutaj mamy jakieś te też po jakiejś rzecz, co? Po jakiejś rzece. Tutaj takie koryta. Najwyżej zaleje to wszystko. Przyjdzie jakiś deszcz czy coś. Dobra, tu, tu, tu. Tutaj, co by tu można zrobić? Też chyba jakieś domki. Możemy sobie jeszcze jakieś przepisy porobić. Na przykład zwierząt. O, dobre, dobre, niech nie będzie zwierząt. Okej, gromadzenie odpadów. Zadowolenia, ale niby spoko, bo wiecie, no mieszkańcy nie będą mieli zwierząt, więc jakoś tam będą mniej szczęśliwi czy coś. Musimy sobie ogarnąć tak, żeby zadowolenie było jak najgorsze. O, na razie jest spoko, na razie jest git, bo jest tylko 37, ale widzicie, że są uśmiechnięci, uchachani, jeszcze w górę idzie. No tak nie może być. Jakby tu im jeszcze, o, wysokie ceny biletów, to też się przyda. No dodana parki, tak, darmowe Wi-Fi, no już byś tak chcieli. Pierwszeństwo dla promów, dodatkowa izolacja, surowe wyroki. Nie. Spalenia. Planowanie przestrzeni. Stare miasto. Samochody elektryczne, filtracje, żadnych filtracji. Wycieczki szkolne, filtracja, szybka odbudowa, piorun ochrony. Matko. Rozrywka wolna. Wzrost podatków. O, to jest coś, co mnie interesuje bardzo. Wzrost podatków, żadne ulgi, to mnie nie interesuje. Czujniki dymu. Widzę, że tu za bardzo nie ma takich fajnych opcji, które można by sobie powłączać. Moda na park, jakieś recyklingi, same takie, które pomagają jeszcze mieszkańcom. Więc to nie za bardzo mnie interesuje, szczerze mówiąc. Tu co sobie jeszcze porobimy, o, w ten sposób. No, ale tu będzie super. Idzie sobie na balkon, no tutaj masz takie widoki, jak w Katowicach, prawie że.
Okej, tutaj jeszcze będzie więcej. Nie będziemy tu raczej robili biur, bo one są takie, wiecie, bardziej ekologiczny. Przemysł ekologiczny, a ja takiego nie będę robić. Będziemy robili tylko przemysł taki zwykły, brudny, ciężki. Jakiś tu jeszcze sobie damy handel. Też taki najgorszy, najgłośniejszy. Tu proszę bardzo, niech się zbudują. Jakieś szkoły wypadałoby zrobić. Krematorium. Trochę mi tutaj, no to niech umierają. To mnie akurat nie za bardzo interesuje. Nie ma cmentarza. O, jak mi przykro, że nie ma cmentarza. No to do rzeki, czy tam gdzieś można sobie też, prawda, coś tam wrzucić ciekawego do tej rzeki. Tak, co tutaj jeszcze chciałem zbudować? Jakąś może linię autobusową. Mamy wysokie ceny biletów, więc w sumie spoko. Jest to coś, co by mnie w sumie interesowało na tym odcinku. Jakąś linię autobusową, ale taką linię, że będzie jeździł tylko jeden stary autobus. To też myślę trochę ludzi powinno zdenerwować. Więc tu sobie puścimy taką linię. No tutaj jakoś tak, koło tych pięknych zapachów. Tu, jakoś tu. Aha, i tu już jest, dobra. Sobie tutaj ją zakończymy. Niech mi jakiś pierwszy wyjedzie, superancko. I tu bym prosił jeden zwykły autobus, podgląd. Damy tu sobie starego Ikarusa, chociaż wiadomo, że to był najlepszy autobus. No ale staro, prawda, w zimę chłodzi, latem grzeje, także niech mają takiego autobusa jednego. Jakoś tam nie ma dużej pojemności, więc też w sumie spoczko. Ok, tu mamy przestępcy, osoby zmarłe, wszystko się w miarę kalkuluje ze sobą. O, mamy jakieś problemy. Mieszkańcy chorują, bardzo dobrze. Grunt jest zanieczyszczony, przez co mieszkańcy źle się czują. Superancko. O to mi chodziło. Parki. Czy tutaj jakieś parki w ogóle robić? Jakieś parki. Czy tu, wydaje mi się, że no tutaj nie trzeba za bardzo im tych parków robić, bo będą wtedy bardziej zadowoleni. Więc nie. Jedyne co mogę tu zrobić, to przypuśćmy pousuwać im drzewa. O, tutaj nie będzie drzew, tutaj w tym mieście. Zbudujemy sobie takie, bodajże Norylsk to się nazywa, tam zero drzew, zero wszystkiego, bo jest tak silne zanieczyszczenie, że tam się po prostu tego nie da, żeby było. Więc tutaj drzew też nie będzie, jakoś tak w miarę dookoła. Dobra, mieszkańcy chorują, superancko, pokażcie mi swoje zadowolenie, jak to wygląda. Wszyscy są zdenerwowani strasznie. Tak. Zadowolenie 28%. Rejony, w sumie te rejony biurowe to bym mógł zrobić dlatego, żeby sprawdzić, czy będą zadowoleni. A raczej, że będą niezadowoleni.
Okej, bo tutaj tak, mamy już chyba wszystkie informacje, co propos, tak, handlowe są pokazane, więc teraz biurowe. Dobra, co my tu jeszcze mamy za jakieś komendy? Dużo śmieci, o jak mi przykro. Bardzo, bardzo mi z tego powodu przykro. Tutaj hałas, pokażcie mi hałas. O, tutaj hałasuje wszystko. Tutaj to już w ogóle nawet nie mówię. Jeszcze, o, wiem co możemy im zrobić. Elektrownię atomową, albo nie, węglową. O, właśnie, proszę bardzo. Tu jeszcze będzie elektrownia węglowa. Tutaj jeszcze jedna węglowa, żeby było pięknie. Tutaj kolejna myjnia samochodowa ze ścieków, superancko. Jak tam zanieczyszczenie, tak a propos? No, ale pięknie. Tutaj taki sobie jakiś mocz płynie też. To jest dobre. Tylko tak mógłbym to trochę bardziej przesunąć, szczerze mówiąc. O, żeby każdy pojazd był umyty elegancko. Pięknie. Tutaj jeszcze można by jakieś brameczki też powstawiać. O, tutaj na tym odcinku drogi to ja bym widział tych brameczek troszeczkę. Tak, tutaj sobie damy, tylko jednokierunkowe bym chciał. To jest, o, to. Dobrze, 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 dobrze. Zmieści się jakoś? No. No, zmieści się tam. Nie, dobrze, dobrze jest. Dobrze jest. Tutaj kawałeczek autostrady zrobimy sobie. I jeszcze kolejną brameczkę tutaj. To nie są brameczki, one są tutaj. I kolejna brameczka, i kawałek autostradki, i kolejna brameczka. Proszę bardzo. I połączymy sobie tutaj to z autostradką. Sobie zamienimy kieruneczek. Pyk, pyk. Damy sobie najdroższe bilety. O, i tak się zarabia. Tak, o, musi być najdrożej. Tu sobie to połączymy w ten sposób. Jeszcze jakiś, o, prąd się połączył też. Także idealnie. No, mieszkańcy jakoś za bardzo nie chcą mieszkać tutaj w tym mieście. Nie mam pojęcia dlaczego. Wszystko mają. Praca zapewniona, opieka jakaś tam jest, autobusy są. Blisko autostrady jest, więc daleko nie trzeba jeździć. Także ja nie wiem, o co im chodzi. Grunt, no grunt to jest tragedia, także o to mi chodziło. Superancko. Wszyscy są niezadowoleni strasznie, oprócz rejonów przemysłowych. A co wyście tacy zadowoleni, uchachani? Coś tutaj, coś mi tu nie gra. Pewnie dlatego, że w sumie tak, wszystko mają, dojazd mają, ciężarówki i tak dalej. Więc kurka, powiem wam, że to może być problem, żeby ich jakoś tutaj, wiecie, żeby byli niezadowoleni, nie? No bo raczej nie ma nic tutaj ciekawego nawet w przepisach, żeby im zrobić źle. O, to jeszcze możemy zrobić. Precz z edukacją, mimo że jej nie ma w sumie, ale i tak precz.
Szczerze mówiąc to, no, co by tutaj zrobić z tym przemysłem? Możemy zrobić na przykład zakaz ciężarówek, wtedy nie będą dowozili tutaj towarów do miasta, ale jakoś bym tak chciał zrobić bez modyfikacji za bardzo. Jakby to tutaj można ugryźć? Aha, bo to są mieszkalne, o, fajnie. No, jedynie to, że brak śmieci, brak mieszkańców.
Meteorologists have issued a severe tornado warning for the area.
O! Tornado.
Residents should seek shelter immediately if any is available.
Ciekawe gdzie? A tutaj.
A tornado has touched down in the area.
No, to tak trochę daleko od miasta. Ale niech się mieszkańcy czują zagrożeni.
Shelter immediately if any is available.
Tutaj wszyscy już prawie że chorują. Jak tam zadowolenie? Nagle strefy handlowe uchachane. Co to ma być? No halo. Aha, może podatki wam trochę podnieść, bo coś tutaj za bardzo się... Tutaj było. Dobrze było. No, takie tanie, tak mało. Damy sobie na 13%. Czy to jakoś będzie... To jakoś bardzo zaboli. Chyba tak, wydaje mi się. Sprawdźmy teraz, jak to wygląda. Damy sobie grę trochę szybciej. Cały czas oni są najbardziej zadowoleni. Chyba że dopiero co się pobudowali. O, teraz w końcu spada. No o, to, o tak, tak, o to chodzi. Proszę bardzo, brakuje pracowników. Super. Pobudowali się, zainwestowali i nie ma komu robić. No i wszyscy są strasznie tutaj zniesmaczeni, zdenerwowani tym wszystkim. Na autobus czekamy w grze to jakieś chyba z tydzień. <laughs> W autobusie ścisk, no może niekoniecznie. Chorują, tutaj już zmarli, już nie chorują. W sumie się sprawa rozwiązała. Tu jeszcze podatki wysokie też narzekają. O, jak mi przykro. No jakby, no, trzeba się było tutaj nie wprowadzać. No. <laughs> Każdy widział, co brał, że tutaj ścieki płyną w mieście. No, super. O, w ogóle nie ma tych biurowych. Wszystko się wyprowadziło. No niestety, zainwestowali w budowę takich tutaj bloków, wieżowców i wszystko poszło. Poszło. Opuszcz, ale już się widzę, kolejny buduje. O. No dobrze, no to budujcie się, budujcie się. No na mieście też nie zarabiamy, mimo tak dużych podatków. Mieszkańcy widzę, że raczej uciekają, ale też nowi się wprowadzają. No ale teraz jest elegancko, pięknie, wszystko najgorsze miasto, jakie tylko można zbudować. Podatki, zanieczyszczenie, hałas, no wszystko co najgorsze jest, brak parków. W ogóle jeżeli chodzi o wartość gruntów, to jest dramat. Oho! Widzę, że koło pięknej rzeczki ze ścieków jest lepsza wartość gruntu. O, tutaj w ogóle jak elegancko jest, jeszcze lepiej. No, to tutaj tylko się wprowadzać do tego miasta. Widzicie, same luksusy mamy tutaj w tym mieście. Hałas nieprawdopodobnie wysoki. Co my tu jeszcze mamy? Bezrobocie szaleje. Ponad połowa populacja. Zatrudnieni 5000 miejsc pracy? Wow, no to nieźle. Chyba w innym województwie.
Wydaje mi się. Tragiczne zanieczyszczenie, zdrowie, chorzy 500 osób, także jest totalny dramat, a tylko jedna mała klinika, która ma ile karetek? Dwie. <laughs> Dwie karetki, więc też nie ma szału. Drogi zaniedbane, zaraz sobie też sprawdzimy tutaj stan dróg, pokażcie. Totalny dramat, dziury w drogach, dziura na dziurze, dziurą pogania. Co my tu sobie jeszcze możemy sprawdzić? Wiatr, o, wieje, jak na Saharze. Także też super. Pogrzebowe, zmarłych, sporo osób. Ciekawe, bo wydawało mi się, czy to tak, to spada, więc ciekawe, co się dzieje z tymi zmarłymi osobami. To jest podejrzane. Opieka, dzieci i młodzież. Stan zdrowia słaby, starsi jeszcze gorszy. Także jest, o to mi chodziło, o to mi chodziło. Najgorsze miasto, jakie tylko można zbudować. To w sumie jest dosyć łatwo zbudować, tak szczerze mówiąc. Także, no, moi drodzy, to by było na tyle. Jak widać, można zbudować najgorsze miasto w Cities: Skylines. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał oraz wpadajcie na mojego Instagrama oraz Discorda. Linki macie w opisie, tak samo do mapy. Na razie, pa pa!